Cześć, siemanko, z tej strony Janusze Minecrafta i zapraszam na kolejny odcinek z Pet Simulator 2. Jak sami zresztą widzicie, jest upgrade, który niestety wczoraj był falstartem totalnym. Preston zawalił po całości, no ale jak się jakoś zmobilizował, to wziął się do kupy, pozbierał i zrobił. I jest. Co odblokowane? Odblokowana jest dżungla, tylko jedna mapa. Ci, co mają VIP-a, mogą iść na Winter, czyli też na jedną mapę, tak jakby, ponieważ tu już wcześniej byli. Także każdy otrzymał po jednej mapie, natomiast być może nawet i dwie mapy będzie nam dane odwiedzić. A to dlaczego? A to dlatego, że odblokowaliśmy mordeczki VIP. Także kolejny quest na VIP-a. Odblokowany jest VIP. 32 godziny online, bodajże na zdjęciu było 24, no ale cóż, 8000 coinów, 400 jajek otwartych i 32 godziny w grze online. Także VIP-a mamy odblokowanego, tak to wygląda. Co teraz? Co teraz odblokować w Glory, slot Glory, czyli 50 godzin. Tak to wygląda. I co jeszcze? Mamy złote pety, byliśmy już na petach. Tak to wygląda. Mamy małpkę 16, małpkę 16, nasz jeden z Sharksów 16, 18 tygrysek i dwie osiemnastki małpy. Troszeczkę małp mamy, na razie ich nie przerabiam na złote, ponieważ nie widzę żadnego sensu. Po odblokowaniu VIP-a mam nadzieję, że dropnie on w miarę szybko, aczkolwiek w opisie jest, że jest to bardzo niska szansa, to znaczy nearly rare, czyli niski taki, no nie legendary, no bo legendarnego dropnąć rzadko, aczkolwiek jeżeli jest rare, no to myślę, że jest to do dropnięcia. No mam taką nadzieję, że nie zepsuł tego tak, że będzie, nie wiem, po tygodniu ktoś dropnie i wielkie halo, bo można dropnąć VIP-a od 10 minut do 2 godzin. Mam nadzieję, że będzie dało się go normalnie dropnąć. Jak sami zresztą widzicie, 405 tysięcy diamentów, 405 tysięcy diamentów, co czyni mnie chyba jednym z najbardziej rozpoznawalnych graczy Pet Simulator 2, no i chyba jednego z największych koksów Pet Simulator 2. Wcale nie trzeba mieć VIP-a, nie mam tego VIP-a, także jak sami widzicie, bez VIP-a też się da grać. No troszeczkę nudno jest zbierać, ale jak się da, to się da. 8 milionów coinsów na koncie, 8 milionów coinsów i 405 tysięcy diaksów. Tak to na tę chwilę wygląda.
Co jeszcze takiego ciekawego chciałem powiedzieć? Chyba nic. Nic ciekawego chyba już nie ma do dodania. Mamy diament, mamy diaksy, mamy coinsy, level niepodniesiony, peciki. Mam nadzieję, że uda mi się dropnąć ten bilet VIP-a, czy jak to tam zwał, ponieważ chciałem wejść na tą nową mapę, nawet na 10 minut, żeby dropnął. Chciałem pokupować, zrobić taki potężny opening, pokupować po prostu pety i dopiero z nich robić te goldy, ponieważ nie widzę sensu tak naprawdę z tych, które posiadam, robienia goldów. Co zrobiono? A, jeszcze co chciałem dodać. Największy minus update'u. Największy minus to jest, jak sami zresztą widzicie, drop. Nie widać drugiego dropu, jeżeli się nie podniesie pierwszego. Tak to nazwijmy. No jest to bardzo utrudniające grę i według mnie głupie. Nie wiem, dlaczego Preston tak zrobił. Jest to no, chore według mnie. Nie powinno tak być, ponieważ no, utrudnia mnie osobiście bardzo, bardzo utrudnia i uniemiliło, że tak to nazwę, grę. Tak, gdy otwierałem, powiedzmy, biegłem przez mapę, mogłem sobie zebrać to wszystko i znaczy otwierać wszystkie te monety, dropy, farmić, a potem sobie zbierałem i tak naprawdę wiedziałem, czy dropnąłem jakiś plecak. No, teraz trzeba podejść, jak sami widzicie, podchodzimy, zbieramy i dopiero następny, o tu są trzy, było widać wcześniej, teraz nie widać, także no duży minus, duży minus, zwłaszcza dla graczy, którzy nie mają wykonanego questa na podnoszenie 25 tysięcy dropu. No powiem szczerze, że ja sobie nie wyobrażam teraz, jak 25 tysięcy dropu miałbym podnieść, bo tak mówię, jak otworzyło się wszystko, to stojąc w miejscu praktycznie z tego pułapu można było przejeżdżać myszką i sobie to zbierać. Teraz już niestety tak nie mam. Mam nadzieję, że to jest chwilowe, że po aktualizacji wystąpił taki problem i zostanie to naprawione, bo jeżeli dalej tak będzie, no to gracze naprawdę pułap osiągnięcia deski raczej niemożliwy. Także mordeczki, co? Widzimy się, mam nadzieję, że zrobimy live'a dzisiaj, widzimy się na live'ie, także zapraszam wszystkich serdecznie do zostawienia łapki, do zasubskrybowania kanału, do patrzenia na live'y i śledzenia tego oto pro gracza, jak widzicie w okularkach, sunglasses i tak to wygląda. Także mordeczki, do zobaczenia i hej!